W tym odcinku, widzowie, przygotowałem sto tysięcy punktów eventowych, które wrzucę do factory w całości, więc będzie ciekawie. Oprócz tego macie do wygrania skina za pięćdziesiąt złotych. Żeby go wygrać, zostawcie łapę w górę, suba z dzwonkiem i w komentarzu napiszcie hasło, które podam dziś w trakcie odcinka. No i cały czas trwa rozdanie na pięć przedmiotów, w tym cztery kosy, łącznie ponad pięć tysięcy złotych. Wystarczy po prostu wpłacać z moim kodem i samo was dołączy. Dosłownie nic nie musicie klikać. Mój kodzik, widzowie, dobrze wam znany, Starmii przez dwa i. Właśnie z tym kodem wpłacając macie do zgarnięcia te pięć nagród, darmowy hajs na start oraz procent przy doładowaniu. Także nie przedłużam i lecimy sobie dalej i zanim te punkty wrzucę do factory, no to zrobimy sobie jakąś bitewkę tak na rozruch, nie? Damy sobie tak, damy sobie trzech graczy, albo nie, zaczniemy trybem shared. Zaczniemy dosyć grubo, bo zaczniemy sobie od procentówek i dam tutaj pięć razy M dziewięć i raz... Ojojoj, to nie, to nie, to nie, to już wolę dać Olina chyba. Albo dobra, wsadzę siedem razy. siedem to jest liczba szczęśliwa, także tutaj liczymy na Max Wina, który kosztuje dwanaście już, kurde, skoczył, skoczył w cenie i kosztuje dwanaście tysięcy sto pięćdziesiąt złotych. Także tutaj jakby nam poleciał, to byłby profit na dzień dobry, bo mielibyśmy po sześć tysięcy z marszu, a, a trzy tysiące, no to wiecie, no to kosztowała bitwa, więc no proficik byłby praktycznie dwukrotny, nawet może ponad dwukrotny można powiedzieć. Yy, więc kurde, o, jest pierwsza kosa. Jest pierwsza kosa, jest pierwsze po pięćset złotych, czyli aż takiej, że tak powiem, straty końcowej nie będzie, jak nam to nie wejdzie. No ale kurde, ta kosa to jest nic w porównaniu do ceny bitwy, nie? Ja przed chwilą mówiłem o Max Winie, ale teraz porównuję no, chyba najtańszą kosę z tej skrzynki. No i patrząc na to ile... Okej. Okej. No dobra, no w sumie to jest git, nie? No bo będziemy mniej więcej na zero, no jakiś tam profit będzie. E, mamy dokładnie profitu. Ej, dobra, nie jakiś tam, tylko czterysta złotych prawie. No to spoko w sumie, okej, dobra. Jest git, jest git. E, zrobimy sobie kolejną bitwę. Bitwę tym razem zrobimy na zwykłym trybie na dwie osoby. I wsadzimy sobie tutaj skrzyneczki Counter Strike Case na... Oj, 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 to nie, jednak nie, jednak nie. Wsadzimy sobie tak, Anarchy Case'a, e, Weapon Case'a, Luxuriousa dwa razy, Royala, Knife Case'a oraz Ametysta. Bitwa za trzy tysiące sześćset na dwóch graczy w trybie underdogowym teraz sobie damy. No i no ryzykujemy dużo, nie? Bo jak to przegramy, zostanie nam tylko tysiąc, no tylko i aż tysiąc pięćset złotych. Mówię tylko, bo ogólnie ile mieliśmy na początku odcinka, no to to jest mało. No ale zobaczmy, no może tak źle nie będzie, nie? Może tą bitwę wygramy. Może tutaj bot Adrian z... Aha, no to nieźle. Czemu ja musiałem trafić jakiś gówno za tysiąc złotych? Znaczy no, gówno za tysiąc złotych, jakkolwiek to brzmi. Ale...
To nie jest dobrze. Oho! Dobra. Aha, no dobra, ale ja musiałem też M-kę trafić za siedemset złotych. No tak pięknie to by nie mogło być. No jedyne, co nas może uratować, widzowie, to ametyst, bo jesteśmy prawie tysiąc złotych w plecy. Ja bym powiedział nawet, że ponad tysiąc złotych w plecy. Więc jeżeli teraz ametyst nas nie uratuje i nie poleci mu kosa... A, mi poleciała jeszcze kosa, no to patrzcie tu. osiem prawie i pół tysiąca złotych z tej bitwy. Wiecie co, wymienię sobie od razu te punkciki, które tutaj mam. Kupię sobie to i kupię sobie to. E, sprzedam to wszystko i chyba bez większego zastanowienia zrobię kolejną bitwę, bo zobaczcie, jak tutaj to wygląda. No wygląda... Nie ma tragedii, ale najlepiej też to nie wygląda. Damy sobie tego underdoga, damy sobie skrzyneczki znowu jakieś takie mocniejsze, ale już inne tym razem. Na przykład damy sobie Bravo Case'a, Sprinter Case'a, Radiation Case'a, damy sobie Hole Case'a, White Glovesy oraz Scarleta. Aj, przesadziłem, przesadziłem, przesadziłem. White Glovesów nie możemy dać już, ale moglibyśmy na przykład dać Luxuriusa. Więc dajemy tak jeszcze raz, bitwę daję na trzech graczy, daję w trybie Underdog. I kurde, jak to przegram, to będzie taka lipa, że nie wiem, nie? Ale kij, lecimy. Pięć skrzyneczek, trzy osoby. No bitwa, można by powiedzieć, ostateczna. Cokolwiek tu nie poleci, trzymamy kciuki, tak? Mamy jeszcze nawet jakiegoś przeciwnika, Stompadre. Ty, jak to to jest? To nie jest przypadkiem jakiś... Nie wiem, dobra, nie chcę tutaj gadać, yy, nie chcę tutaj mylić osób, ale coś mi mówi, coś mi mówi ta nazwa. Yy, no ale nie zmienia to faktu, że przegrywamy, nie? Także no mógłbym lepiej tą nazwę zapamiętać po zwycięstwie. Okej. Mamy jakieś pierwsze, konkretniejsze dropy dla przeciwników. Mamy nawet rękawice dla bota Emily. Jeszcze teraz ten Stompadre, żeby wydropił coś eleganckiego. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Na ostatniej skrzynce. Jeżeli chodzi, widzowie, o wyniki na skina z poprzedniego odcinka, to będą one na Discordzie, ponieważ no nie mam je nawet w kraju, więc nie będę teraz losował, bo nagrywam film po filmie, yy, więc nie mam jak wylosować, więc będą na Discordzie, po prostu będą na Discordzie, na kanale konkursy lub wyniki z konkursów, śledźcie. Yy, no i co? To tyle. Powiem wam tak, wrzucimy sobie teraz te punkty do factory, mamy tutaj równo sto siedemnaście tysięcy punkcików i to wszyściutko sobie wsadzamy, czyli tak, jeden, jeden, siedem, dziewięć, dziewięć, sześć. I teraz tak, yy, możemy sobie zagrać w taką zabawę mini. Jakbyście mieli powiedzieć w komentarzach, jak myślicie, ile mogę dostać tutaj z tego. Ja obstawiam, że to będzie jakieś dwieście złotych. Uwaga, trzy, dwa, jeden. sto pięćdziesiąt, ty no patrz tu, pięć dych się pomyliłem. No ale fajnie, no niestety żadne gwiazdki nam się nie przytrafiły, ale przypomnę, że to jest totalnie za darmo, więc jak za darmo to jest naprawdę uczciwa cena.
I teraz tak, damy sobie bitwę na koniec już na czterech graczy. Jeśli chodzi o skrzynki, to ja tutaj już takie wrzucę stricte procentowe. O, taką emeczkę sobie tutaj wrzucimy cztery razy. I jeśli chodzi o y, A W P, no to damy sobie właśnie raz to i dajemy to na czterech graczy, pięć skrzyneczek, mamy tutaj ciekawą bitwę. No i widzowie, no jeżeli nam tutaj miałoby nie wejść, no to będzie już raczej koniec tego odcinka. Ja się nastawiam na wszystko, y, co dobre, ale wiecie, no różnie to wychodzi, nie? Różnie to wychodzi, różnie to bywa. Yy, czekajcie, ile kosztuje w ogóle taka M K? Z tysiąc sześćset złotych, więc jakby poleciała nam Factory New, to nawet jeszcze bym powiedział, że jest światełko w tunelu do odkucia tego, co straciliśmy. Oho. No i dupa. No i światełko w tunelu poleciało właśnie z tą skrzynką. Chyba że dostanę A W P, która Max Winie kosztuje... Co? Czemu A W P w Max Winie kosztuje mniej? Albo to jest tylko jeden stan. Jak dropisz to tylko to A W P, no to lepiej, żeby mi nie dropił, bo sobie bot więcej wygra. No i dobra, ja pierdzielę, jest lipa fest, nie? No niestety, niestety, ale przegraliśmy. No i widzowie, myślę, że to będzie na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapę w górę, suba z dzwonkiem. Eee, jeżeli chcecie wygrać skina za pięćdziesiąt złotych w tym odcinku, to zos-, no to tak jak mówiłem, łapa w górę, sub z dzwonkiem i w komentarzu napiszcie, ile u was dzisiaj było stopni. Eee, no i dobra, ja kończę, żegnam się z wami, widzimy się jutro i trzymajcie się, elo.